Zapraszamy.
Edyta Hinca z mężem została pierwszą uczestniczką programu Mieszkanie na start. Ambitna, wykształcona i poszukiwana na lokalnym rynku pracy. To właśnie dla takich osób pracodawca może starać się o mieszkanie na preferencyjnych warunkach.
Jestem specjalistą do spraw kontroli jakości w polskich zakładach zbożowych, tutaj <laughs> przy ulicy Wawelskiej, także to jest kolejny plus dla mnie <laughs> tego miejsca, że to tak naprawdę mam teraz rzut beretem.
Zanim pracodawca otrzymał dla swojego pracownika taki lokal komunalny, musiał stworzyć nowe miejsce pracy. O tym, czy dany zawód lub specjalność jest na pilskim rynku pożądana, decydował Invest Park, który wystawiał rekomendacje. Potem nic, tylko zamieszkać w mieszkaniu, za które czynsz wynosi tylko około 250 zł miesięcznie.
Jest w mieszkaniach wyposażenie typu biały montaż, czyli zlewozmywak, wanna, baterie wszystkie, znajdują się wykładziny podłogowe, czy też płytki ścienne i płytki podłogowe w kuchni i w łazienkach. Więc faktycznie mieszkańcy będą musieli wnieść do tego mieszkania tylko meble.
Okres wynajmu takiego mieszkania wynosi 3 lata. Można go maksymalnie wydłużyć do 5. Gmina Piła chce w ten sposób wspierać pilskie firmy i lokalny rynek pracy.
Ma służyć przede wszystkim rozwojowi rynku pracy, skierowany dla przedsiębiorców, którzy poszukują określonych kwalifikacji, specjalistów, którzy z kolei pozwolą i pomogą i umożliwią rozwój firmy, osiąganie założonych celów biznesowych.
Takimi specjalistami poszukiwanymi na lokalnym rynku pracy są także Anna i Michał. Pochodzą z Wrocławia, oboje po studiach, jednak tam nie mieli szczęścia. Emigrowali do Anglii. Teraz zaczęli pracę w zakładach przemysłu ziemniaczanego w Pile. Mieszkanie na start jest dla nich ogromnym wsparciem.
Ten program, mamy nadzieję, że przynajmniej daje nam spokój na najbliższe 3 lata, że już będzie bez przeprowadzek, że już w jednym miejscu i tylko praca, dom i taka ta rutyna, której naprawdę nam teraz bardzo brakowało, bo
Taka stabilność.
Bo młodym trudno się usamodzielnić, a to sprawia, że z mniejszych miast, takich jak Piła, wyjeżdża potrzebny na lokalnym rynku pracy kapitał. Dzisiaj oddano 6 mieszkań. Niedługo nowi lokatorzy wprowadzą się do kolejnych 5. Obok powstaje także blok na 49 mieszkań, które również mają zostać przeznaczone na program Mieszkanie na start.
Chcielibyśmy, żeby mieszkania w nowym budynku budowanym obok były w całości przeznaczone na ten cel. Również te, które będziemy odzyskiwać, czyli te w dobrym, że tak powiem, stanie, w dobrym standardzie będą na ten cel już z istniejących zasobów wykorzystywane.
Bo to wśród młodych specjalistów gmina widzi potencjał rozwoju miasta oraz lokalnych przedsiębiorstw. Dzisiaj z tej pomocy skorzystało 5 firm.